Witam wszystkich w kolejnym filmiku na moim kanale. Jesteśmy u przepiórek. W tym filmiku pokażę Wam tutaj o nowe, nowe przepiórki. Texas, brojlery. Kupiłem niedawno. Zobaczcie, jajka znoszą. Dzisiaj jeszcze im nie wyjąłem. Chociaż jest dopiero rano. Zniosły jajeczko. Tu na dole, znaczy tak, u góry mamy przerobiono trochę klatkę. Te moje przepióreczki, co miałem wcześniej. Tutaj jajka wypadają. Jest pięknie. Ile tam temperatura? dwadzieścia dwa stopnie w szopce. Bardzo ciepło. I tak, tutaj na dole mamy teraz wszystkie te maluchy. Wszystkie, nie wszystkie. Bo jest ich tutaj tylko pięćdziesiąt pięć. Podzieliłem na pół. No gdzie idziesz? Nie wybieraj się. Podzieliłem ich na pół. I tu jest pięćdziesiąt pięć. I tam jest pięćdziesiąt pięć kogutków wybranych. Tutaj są kurki w większości. No chyba wszystkie nawet, nie wiem. I tu pięćdziesiąt pięć kogutków. O, proszę. Kogutki. No gdzie? Gdzie się wybieracie? Już uciekają mi. Skubane. Wracaj tu. Kogutki siedzą tu osobno. Kurki osobno. Dostają trochę inne karmy. Bo kogutki wiadomo, że nie do dalszej hodowli. Nie do dalszej hodowli. A kurki no zostawię sobie trzydzieści pięć dla siebie. A resztę, resztę albo sprzedam, albo, albo zjem. Jeszcze nie wiem. Siateczka na dole. Szuflada na odchody. O, jak brudno, a wczoraj sprzątałem. Elegancko. Tak samo tu u góry mają. Światło jeszcze im palę, bo zimno trochę jest tutaj. Szczególnie nocą. Te mi się bardzo podobają. O, tamten biały. Super. Gdzie idziesz? No. Leć.
To chyba tyle w tym filmiku. Pokazałem, co tu się dzieje z tymi małymi przepiórkami, co z dużymi się dzieje, nowymi. Pokażę wam jeszcze raz. O. Jajko całkiem duże, większe niż, niż u tych moich japońskich. Sporo większe. O, mam ich tutaj cztery kogutki i osiem kurek. Z tym, że jeden kogutek jest po drugiej stronie. Pozbieram jajka. To tyle w tym filmiku. Do usłyszenia. Cześć.